Dzisiaj spotykamy się z okazji Dnia Otwartego, podczas którego chcielibyśmy zaprezentować naszym przyszłym klientom, jak też osobom, które mieszkają na terenie miasta i powiatu, powiatu siedleckiego, na czym polega działalność Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, jak tutaj zdajemy egzaminy, jak możemy, możemy podchodzić do egzaminu teoretycznego, praktycznego. Oprócz tego przygotowaliśmy też dla naszych gości wiele atrakcji. Będzie możliwość przejechania się samochodem egzaminacyjnym w towarzystwie egzaminatora. Będzie możliwość sprawdzenia, jak działają alkogogle podczas jazdy samochodem, żeby zapobiec sytuacjom, żeby nie wsiadały osoby pod wpływem alkoholu do, do samochodu. Będzie też rozstrzygnięcie konkursu plastycznego pod patronatem marszałka województwa mazowieckiego, Świeć odblaskiem, świeć przykładem, gdzie dzieci rysowały pracę na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Mamy też zaproszonych wielu wspaniałych gości. Mamy Straż Pożarną, Policję Państwową, Wojsko, Meditrans Siedlecki. Także wiele, wiele atrakcji dzisiaj dla naszych gości przygotowaliśmy. Myślę, że nasi goście będą się tutaj dobrze bawili.
Dla zdających egzamin tutaj na placu manewrowym część praktyczną mamy dodatkową atrakcję, jaką są alkogogle. Zdająca osoba może sobie założyć takie alkogogle i przejechać, sprawdzić swoje umiejętności, jak by się zachowywała pod wpływem alkoholu w pojeździe samochodowym.
Jak wrażenia po przejeździe?
Tragiczne, od razu mówię.
Dlaczego?
Po prostu nie jestem w ogóle, nie wiem, nie wiem gdzie jestem w tych okularach.
I co by pan mógł powiedzieć tym ludziom, którzy próbują?
Niech się mocno zastanowią, zanim złapią za kieliszek i, i siądą za kierownicę. Tu nie ma żartu.
Chcemy też pokazać właśnie ten ośrodek od środka, jak to wygląda. Też otwieramy się po to, żeby pokazać, że W O R D nie zajmuje się tylko egzaminowaniem przyszłych kierowców, ale również prowadzi wiele innych działań związanych z bezpieczeństwem ruchu drogowego. Prowadzimy wiele akcji w szkołach, wiele akcji właśnie na różnego rodzaju festynach. I oczywiście to główne, główne centrum, jakby główny ciężar W O R D u to są egzaminy i też właśnie dzisiaj jest możliwość dla tych osób, które w najbliższym czasie będą zdawały egzaminy i zarówno teoretyczne, jak i praktyczne, żeby mogły przećwiczyć u nas Mamy bezpłatne, dzisiaj darmowe, próbne takie egzaminy, zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. A oczywiście mamy też rozstawione miasteczko rowerowe, gdzie dzieci mogą poćwiczyć jazdę i jazdę rowerem, ale przede wszystkim znajomość znaków rowerowych i umiejętność poruszania się po takim placu, co oczywiście później można przenieść na tą taką bardziej rzeczywistą już, rzeczywist-, prawdziwą rzeczywistość. Będzie też rozstrzygnięcie dzisiaj konkursu i wręczenie nagród dla najlepszych uczniów, którzy zwyciężyli w konkursie Świeć odblaskiem przykładem, który jako Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego organizowaliśmy, a bardzo wiele szkół nam się włączyło właśnie w ten, to przedsięwzięcie. To jest takie też promowanie właśnie tej idei noszenia odblasków, bycia widocznym na drodze. E, oczywiście będzie też wiele innych konkursów z różnymi atrakcjami i z bardzo dobrymi, ciekawymi nagrodami. E, I chcielibyśmy zarówno zachęcić i żeby z tego dnia otwartego skorzystali zarówno i dorośli, i młodzi, i ci, którzy będą zdawali egzaminy, ale też i osoby, które powiedzmy mają prawo jazdy, ale chcielibyśmy pokazać właśnie, jak ten WORD się zmienił, e, zmienił i co też robimy poza właśnie egzaminowaniem. E, oczywiście mamy jeszcze atrakcje e, związane z tymi różnymi instytucjami, które się dzisiaj wystawiają, czyli z policją. Będzie możliwość e, dla dzieci spróbowania swoich umiejętności na symulatorze e, jazdy motorowerem. E, Wojsko się wystawia również ze swoją ofertą, pokaz broni, ale też mamy dzisiaj pokaz karate, gdzie właśnie ta sekcja, która działa na terenie powiatu siedleckiego już w bardzo wielu szkołach, bardzo dynamicznie się rozrasta. Tu mówimy właśnie o takim przywódcy tej sekcji, panu Jacku Szymańskim. I właśnie dzisiaj będzie możliwość pokazania tych umiejętności, które przez w ciągu tych kilku dosłownie lat te dzieciaki, które trenują pod okiem właśnie pana Jacka, nabyły. I przy okazji też zachęcenia innych do, przede wszystkim do oderwania się od komputera, od tych takich rzeczy bardzo nowoczesnych, typu właśnie telewizor, laptop, telefon i też poćwiczenia i po prostu poruszania się trochę, czyli tej krzewienia kultury fizycznej. Też szkoły nauki jazdy się wystawiają, które wyszliśmy z propozycją, żeby mogły swoje stoiska wystawić, promować się. Dla wszystkich ta oferta była skierowana, także dzisiaj nawet te osoby, które przymierzają się, czy mają w planach robię, zrobienie kursu prawa jazdy, to będą mogły, że tak powiem, zasięgnąć języka, porozmawiać się z przedstawicielami tych szkół, szkół jazdy, tych ośrodków szkół jazdy. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie tutaj miłego. Oprócz tej nauki, że tak powiem, takim zabawowym znaczeniu, dzieci jeszcze mają możliwość rysowania na planszach swoich właśnie wyobrażeń związanych z ruchem drogowym, ale również też jest coś dla ciała, czyli będzie też i grill, grochówka. Mamy też strażaków, gdzie będzie możliwość obejrzenia samochodu, posiedzenia w tym samochodzie. Szczególnie to jest, że tak powiem, modne wśród chłopców, aczkolwiek coraz więcej dziewcząt też garnie się do straży.
Poza licznymi atrakcjami, jakie są przewidziane dzisiaj dla wszystkich uczestników Dnia Otwartego w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Siedlcach, mamy głównie tą część, którą się zajmujemy, czyli egzaminy, egzamin teoretyczny i egzamin praktyczny. Każda osoba przystępująca tutaj do nas na co dzień jest obarczona stresem, stresem egzaminacyjnym. Tu mamy taką możliwość, że sobie na spokojnie, bez emocji możemy spróbować zarówno części teoretycznej, egzaminu teoretycznego, jak i również części praktycznej na placu manewrowym. W ruch drogowy nie wyjeżdżamy dzisiaj, no, z racji organizacji, jaka, jaka tutaj panuje. Natomiast ta część teoretyczna jest ogólnie dostępna, jest egzaminator też, który służy jakimś komentarzem, poradą na sali egzaminacyjnej, jak również dwa samochody mamy przygotowane na torach egzaminacyjnych, gdzie egzaminatorzy przeprowadzają tak realny egzamin na placu manewrowym, również z możliwością porozmawiania, wytłumaczenia błędów, jakie osoba popełnia, na czym się ma skupić w dalszej części swojej edukacji. Także myślę, że będzie to z pożytkiem dla, dla wszystkich. No, również tu trzeba zaznaczyć, że nie tylko dla osób, które przystęp, będą przystępowały do egzaminu, ale również kierowcy, którzy nas odwiedzą, którzy, osoby, które są już kierowcami, mogą zweryfikować swoją wiedzę i swoje umiejętności, czy na dzień dzisiejszy daliby radę zdać ten egzamin teoretyczny, zdać egzamin praktyczny na placu manewrowym, no i będą mieli porównanie tego, co mówi się, ta jakaś niechlubna opinia o wordach, a, a tego, co jest realnie, można dotknąć namacalnie w dzisiejszym dniu. Dla dzieci miasteczko ruchu drogowego, które no chcemy też rozwijać. Na razie mamy troszeczkę tak demonstracyjnie, pierwszy raz tutaj na naszym placu, ale chcemy iść w tą stronę, żeby może to było w innym miejscu, może bardziej stacjonarnie, może bardziej rozbudowane to miasteczko mogło być w przyszłości. Jeżeli będzie duże zainteresowanie, będziemy szli w tym, w tym oczywiście kierunku. Poprawy oczywiście bezpieczeństwa w ruchu drogowym.